Kolejny piłkę gra! Varsovia!
Nie stał, to, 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 wie pan, to znaczy jak ktoś nie grał na bramce czy coś, ja grałem na bramce, wiem, jak jest irytujące, jak ktoś za mną stoi za sianą i wrzeszczy mi tam, nie?
I grzęda.
Na trybunach gdzieś tam mogą wrzeszczeć, ale nie za mną. No.
Proszę Państwa, w derbach Warszawy Varsovia nie ma litości dla kolegów z Polonii Warszawa. Varsovia prowadzi pięć do zera. Varsovia to są chłopcy na niebiesko i znowu oni są przy piłce, znowu w polu karnym rywala i sześć do zera. sześć do zera.
W ziemi gramy, tak, panie sędzio? W ziemi? Obojętne. Weź postaw się przy ty. Pierwszy mecz.
Piłkarze Varsovii.
Mamy teraz czternaście minut odpoczynku i gramy drugi mecz z Lechią dwa.
Gdzie
Tak? Czyli macie piętnaście minut, macie chwilę na to, żeby odpocząć. Panowie, szanujcie ten odpoczynek, ponieważ mamy cztery na zmianę.
Ostra walka przy boisku niebieskim,
Ciężkie mecze jeszcze. Mamy ich dziesięć do rozegrania. Tak?
gdzie Galicja walczy.
Proszę, możecie iść do rodziny. No już nie ruszysz się metra!
Przy boisku żółtym oglądamy starcie A P N J z Polonią Warszawa. Się dzieje na boisku czerwonym? Varsovia strzela trzecią bramkę.
Kolejna rzecz, jak to jest możliwe, żeby zawodnik jeden z czterech ludzi przewiózł po prostu i jeszcze dodatkowo nie zrobił ani jednego zwodu. Panowie, no. Ja nie jestem w stanie tego zrozumieć. Wyczekujemy moment, w momencie, kiedy nie ma kontaktu z piłką, czyli nie do przodu, atakujemy piłkę, bo on to, to nic nie zrobi. Tomek, no masz naklepkę, a ty chcesz, będąc ostatnim obrońcą w tej chwili, grać jeden na jeden. Jaki zysk mamy z tego, co zrobiłeś w tej chwili?
Zapomnijmy bardzo swoją drużynę w trudniejszym momencie tego turnieju.
No żadnego nie mamy zysku. Oddałeś piłkę za darmo!
Wyrównuje bramkę, strzela
Nie wierzę! Nie wierzę! Filip!
również bardzo blisko zdobycia gola.
Leon! Tom ci masz. Tylko dałbym ci, ale jest kamera. W czoło. Jesteś spocony, więc chuj. Tak? Panowie, gratuluję wam meczu, dawajcie piąteczki. Wola walki od pierwszej do ostatniej minuty. I telewizor nawet dał radę. Leon też dał radę. Leon, tam nie było faulu, tam bramka.
Nie rozumiesz, no.